Rada Miasta Tarnobrzega udzieliła prezydentowi absolutorium z tytułu wykonania budżetu za 2022 rok. Na ostatniej sesji radni pochylili się nad sprawozdaniem z wykonania budżetu miasta Tarnobrzega za miniony rok. Rozpatrywali również uchwałę w sprawie udzielenia absolutorium dla prezydenta za gospodarowanie finansami. Regionalna Izba Obrachunkowa wydała pozytywną opinię w tej kwestii, podobnie Komisja Rewizyjna. Radni swoje zdanie wyrazili podczas dyskusji. Większość uznała, że prezydent wywiązał się z zadania realizacji miejskiego budżetu.
Analizując całokształt roku 2022, który niezbędnie był rokiem ciężkim dla wszystkich tak naprawdę. Nie dosyć, że działania wojenne, sytuacje covidowe, z całą pewnością mogę z czystym sumieniem zagłosować za tak, aczkolwiek zastrzeżenia, które gdzieś tam w trakcie funkcjonowania 22, czy też teraz obecnie 23, bezpośrednio mam możliwość zgłosić prezydentowi, niekoniecznie <laughs> krzyczeć na salach, wręcz no jeżeli coś mi nie odpowiada, to idę i mówię w cztery oczy i zastanawiam się, czy coś zostanie przeanalizowane, a mam wiele przykładów tego typu, że pewne głosy docierają.
Nie wszyscy radni byli jednak zgodni w tej kwestii.
Mam dokładnie te same zastrzeżenia, które miał pan radny Kamil Kalinka, które obwieścił mieszkańcom miasta Tarnobrzega na swojej ostatniej konferencji prasowej. Mam też zastrzeżenia co do sposobu wydatkowania pieniędzy, pozbywania się lekką rączką wolnych środków, pomimo tego, że wielokrotnie panowie prezydenci byli ostrzegani i proszeni o większą rozwagę w zużytkowaniu tych środków. No teraz mamy jak na dłoni konsekwencje tych ówczesnych decyzji. Gdybyśmy tak łatwo się tych środków wolnych nie pozbyli, kredyt, który musieliśmy wziąć w tym roku, na pewno był mniejszy, a może dałoby się go nawet uniknąć.
Będę głosować przeciwko przyjęciu absolutorium i absolutnie nie jest to jakaś sprawa polityczna, tylko jest to kwestia zaufania. A ostatni okres ostatniego roku, 2021, drugiego, teraz również, wskazuje na to, że nie można panu prezydentowi ufać. Proszę sobie zobaczyć, jak wygląda sytuacja obecnie, jeśli chodzi o oświetlenie naszego miasta. Również sytuacja w RDM-ie. No, zapoznałam się z tą dokumentacją. Absolutnie Zlecanie podwykonawcom bez przetargów, bez zapytań ofertowych, to jest narażanie finansów. Jeszcze wczoraj nawet widziałam umowy, które były podpisywane przez prezydenta. Na żadnej umowie nie było żadnego prawnika, więc no, szczerze mówiąc, budzi to ogromny mój niepokój.
W ocenie prezydenta Dariusza Bożka miniony rok był kolejnym trudnym czasem dla miejskiego budżetu.
Zdecydowanie zwiększające się wydatki, gorzej rosnące dochody i trzeba spiąć ten budżet. Robiliśmy wszystko, żeby go spiąć. Udało się. Wykonaliśmy te zadania, które były najważniejsze. A przypominam, że to był rok konfliktu zbrojnego na Ukrainie, rosnących cen, inflacji i wielu innych problemów. Wiadomo, że z roku na rok jest coraz trudniej. Obsługa długu chociażby to jest rzecz, która nas w tej chwili bardzo mocno dotyka, ale cały czas liczę na pieniądze rządowe. W tamtym roku, w 2022 otrzymaliśmy 11 ponad milionów. W tym roku czekamy na informacje. No i mam nadzieję, że dzięki temu też 23 zamkniemy w miarę spokojnie.
Radni udzielili absolutorium prezydentowi stosunkiem głosów 12 za i 6 przeciw. Dwóch radnych wstrzymało się od głosu.